Moi kochani, witam Was, Edislim. Następna część pięknej książki Byłem w Niebie. I miejmy nadzieję, że my tam się wszyscy spotkamy kiedyś. Barankowa Księga Życia. Tak szaty białe przywdzieje zwycięzca i z Księgi Życia imienia Jego nie wymażę. I wyznam imię Jego przed moim Ojcem i Jego aniołami. Anioł, który mi towarzyszył, wskazał na coś i powiedział: Popatrz na ten mur. Był wysoki i wyglądał tak, jakby znajdował się w odległości jednej mili. Nagle znalazłem się pod murem. Podróżowanie w niebie wydaje się przebiegać z prędkością myśli. Popatrz na księgi. I wtedy anioł powiedział: Popatrz na księgi. Z lewej strony, na złotych kolumnach, niczym na wielkim pulpicie, leżała księga. Musiała mieć milę wysokości i 3/4 mili szerokości. Była ogromna. Jej stronice odwracali aniołowie. Po prawej stronie była inna księga, Barankowa Księga Życia. Była otwarta. Zostałem uniesiony w górę, żebym mógł zobaczyć, co zostało zapisane na otwartej stronie. A tam znajdowało się moje imię, zapisane trzycalowymi złotymi literami z karmazynową obwódką. Richard z rodziny Sigmund, sługa Boga. Po nazwisku następowała data mojego urodzenia oraz nawrócenia. Purpurowa otoczka liter, którymi zapisano moje nazwisko, było najświętszą krwią Chrystusa. A nic nieczystego do niego, to znaczy miasta świętego, nie wejdzie, ani ten, co popełnia ohydę i kłamstwo, lecz tylko zapisani w księdze życia baranka. Wszedłem na mur i zobaczyłem, że pełno w nim było różnego rodzaju drogich kamieni i klejnotów. Jaspisy, sardonokysy, brylanty, jarzące się złociście szmaragdy i krwisto-czerwone rubiny. Mur zbudowany był z pewnego rodzaju kamieni o dziwnych właściwościach. Kiedy dotykałem muru, wydawało mi się, jakby delikatnie głaskał moje palce. Bramy z językami ognia. I wtedy powiedziano mi, żebym podszedł do bram. Były ogromne. Zdawało mi się, że są wysokie na jakieś 25 mil. Nad każdą unosiły się trzy płomienie ognia, przedstawiające Ojca, Syna i Ducha Świętego. Bramy wykonane były ze złota, ukształtowanego podobnie do kutego żelaza, zakrzywione u góry, z pionowymi wzdłużnicami i misternymi rzeźbami między nimi na dole. Złoto bram było symbolem wszelkiego wielkiego Bożego miłosierdzia. Do bram wiodło tysiące ścieżek.
Unoszenie się w powietrzu i krystalicznie czystej wodzie. Wzdłuż mojej drogi za bramą stało mnóstwo pięknych domów, pałaców. Miały werandy na drugim, trzecim, a nawet czwartym piętrze. Ludzie mogli spokojnie przechodzić za ich krawędzie i bez wysiłku unosić się, opadając delikatnie na ziemię. Mogli też pozostać w powietrzu. Wydawało się, że mogą robić, co tylko chcą. Prawa fizyki zdawały się nie obowiązywać w niebie. Poprowadzono mnie nad jezioro, gdzie widziałem ludzi unoszących się na wodzie, ale też pływających pod powierzchnią jeziora. Nie było żadnych fal, a woda była krystalicznie czysta i piękna. Wydawała się być nawet bardziej przejrzysta niż otaczające mnie powietrze. Jezioro zdawało się nie mieć dna. Z jego głębin promieniował blask. Nie wiem, co to było, ale jaśniało niezwykłym blaskiem. Świetliste dno, błyszczące góry klejnotów? Nie mam pojęcia. Woda zdawała się żyć własnym życiem. Nie wszedłem do wody, ale zanurzyłem w niej dłonie. Było to niezwykle przyjemne. Podobnie jak kamienie w murze. Woda głaskała moje ręce. Było to odświeżające uczucie. To tak, jakby zanurzyć ręce w schłodzonej wodzie z bąbelkami, która ma jednak temperaturę pokojową. Coś wspaniałego. Ludzie podchodzili do tej wody bez strachu. Patrzyłem, jak mi się zdawało, że miliony ludzi wędrujących w wodzie, unoszących się na jej powierzchni, a także pływających w niej, mogli oddychać pod krystaliczną, czystą wodą. A kiedy wychodzili z wody, to przesychali w jednej chwili, ponieważ w niebie nie ma śmierci, nikt nie mógł umrzeć, nawet kiedy znalazł się pod wodą. Dzieci mogły bawić się w wodzie bez obawy, że utoną. W wodzie nie ma żadnych niebezpiecznych stworzeń. W niebie nic nie może wyrządzić ci krzywdy. Później dowiedziałem się, że u tronu Boga są cztery rzeki. To jezioro było zasilane przez jedną z nich. Szeroką na setki metrów i w niektórych miejscach bardzo głęboką, w innych zaś płytką. Kiedy tylko rzeka wypływała od tronu, jej poziom gwałtownie wzrastał. Jezus wydaje się być wszędzie. Złota ścieżka prowadziła do budynków znajdujących się bardzo daleko i nagle znalazła się tuż przy nich. Ścieżka skończyła się na ulicy zrobionej z przejrzystej substancji. Wyglądała jak szlachetny kamień przetykany żyłkami złota. Droga wyglądała na główną ulicę miasta. Zostałem zabrany do grupy ludzi. Zauważyłem, że obserwują moje zadziwienie tym, co zobaczyłem. Kiedy wędrowałem moją ścieżką, od czasu do czasu widziałem postać idącego Jezusa. Rozmawiał z ludźmi, uśmiechał się i tulił ich do siebie.
A oni patrzyli na niego z wyrazem takiego uwielbienia na twarzach, że ja też już chciałem być razem z nim i upaść do jego stóp. Jednak anioł powiedział do mnie: masz spotkanie z Bogiem trochę dalej. Spotkasz się z Panem na swojej drodze. Cały byłem oczekiwaniem. Już chciałem być przy Jezusie. Jednak wiedziałem, że muszę poczekać. W niebie każdy ma swój czas spotkania z Jezusem twarzą w twarz. Jednak nikt się nie niepokoi. Wszyscy są niesamowicie podekscytowani samą myślą o spotkaniu z Nim, ale z szacunkiem podchodzą do innych ludzi, którzy spotykają się z Panem wcześniej. Nikt nie próbuje wcisnąć się przed kogoś innego. Czułem wielki niepokój, ponieważ wiedziałem, że kiedy nadejdzie moja kolej, będzie to dla mnie najwspanialsza chwila na całą wieczność. Miałem dołączyć do tych, którzy w chwili ekstazy dostąpili możliwości zobaczenia Jezusa i rozmawiania z Nim. Co ciekawe, chociaż widziałem Jezusa przede mną, to nie mogłem powiedzieć, że nie znajdował się On także ze mną. Wyglądało to tak, jakby poruszał się z prędkością światła. Był tam tylko jeden Jezus, lecz wydawało się, że w tym samym czasie znajduje się wszędzie, a ja po prostu chciałem być z Nim. Dzieci i niemowlęta w niebie. Jezus rzekł: dopuśćcie dzieci i nie przeszkadzajcie im przyjść do mnie, do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Żadne dziecko, które zmarło, nie jest zgubione na wieki. Każde z nich jest z Jezusem i raduje się Jego obecnością. Wielokrotnie widziałem Pana przygarniającego małe dziecko. Tulił je w ramionach i rozmawiał z nim. Zdawało się, że jest w szczególny sposób rozradowany tym, że dzieci są z nim. Podeszła do mnie dziewczynka o pięknych blond włosach, wyglądająca na jakieś 11 lat. Znała mnie, ja też ją rozpoznawałem. Pamiętałem, że zmarła na raka. Myślę, że w niebie była kimś w rodzaju ambasadora. Cały czas wędrowała od jednej grupy ludzi do drugiej, śpiewając piękne pieśni. Bracie Richardzie, czy chcesz zobaczyć, co potrafię? Zapytała. Zmierzwiła swoje piękne włosy, włosy, które straciła w czasie, gdy zachorowała na raka. Kiedy przestała targać swoją czuprynę, włosy momentalnie ułożyły się w doskonałą fryzurę. Niezwykłe zdolności dzieci. A potem zapytała: bracie Richardzie, czy chcesz usłyszeć, jak śpiewam? I zaczęła śpiewać najpiękniejszym sopranem, jaki tylko można sobie wyobrazić. Niebiańska ambasador śpiewała, a chóry nieba przyłączyły się do niej. To była najpiękniejsza pieśń, jaką słyszałem, a wielki talent dziewczynki od razu rzucał się w oczy z powodu jej młodego wieku.
Nie była jedynym dzieckiem, jakie tam widziałem. Było tam mnóstwo innych dzieci, obdarzonych tak niezwykłymi talentami, że nie mógł się z nimi równać żaden dorosły na ziemi. Jeśli w życiu doczesnym byłeś dobrym śpiewakiem, to w niebie możesz śpiewać milion razy lepiej. Zdolność tej małej dziewczynki przekraczały wszystko, z czym kiedykolwiek zetknąłem się na świecie. W pewnym miejscu nieba widziałem młodego chłopaka siedzącego przy fortepianie. Ten instrument wydawał się mieć kilkadziesiąt metrów. Wyglądał jak wielki fortepian, jednak na jego środku stała wielka harfa. Młody chłopak siedział tam, ale jeszcze nie grał. Była to duża, otwarta przestrzeń, jakby wielki dziedziniec otoczony kilkoma domami. W końcu zaczął grać.